Tu jest, to jest. Co?
Siemano. Tragedia się wydarzyła, nie mogłem spać północy. Halo.
Siema.
Jak nastroje bojowe?
Ja grałem ostatni raz w Fortnite'a rok temu chyba u Jacoba też. Więc
No to tak jak ja. Jawor, Freli, xntentacion i Mixon. Kto jest u nas prosem w drużynie?
Mikols? On się chyba tak nazywa? Czy ja nie wiem.
Mixon.
Mixon, o.
A Jaworek to kto to?
Jawor, youtuber.
CS-a? Fortnite'a?
Nie. Kiedyś.
O kurwa, 1,5 miliona subów. Co ma wspólnego z Fortnite'em?
Nagrywał kiedyś.
Okej, tu sobie ma więcej wspólnego niż ja, <laughs> kurwa. O, ale raz zająłem drugie miejsce w tym turnieju, to się muszę pochwalić.
Kogo miałeś w drużynie?
I Jabłko 1v9 zrobił. <laughs> Kurwa, ja nawet nie wiem, czy jednego killa zrobiłem. Naprawdę. Moc przyjaźni wygra. Oglądałem ostatnio Harry'ego Pottera i to zawsze wygrywa.
Obliczyłem wszystko, zony, jak zony działają, obliczyłem wszystko i cały czas biję po jeden, co oznacza, że mogę sobie wbiec do zona na 10 minut tak naprawdę, dopóki biję po jeden i przeżyć tam przez naprawdę długi czas, nie?
A, zajebiście.
I do tego czasu bardzo dużo placementów będzie wlatywać. I jeżeli będziemy robić tak consistent, grę w grę, to dużo punktów będziemy mieli, nie?
No.
A tak to jest losowość czasem. Dobra, każdy wie, gdzie lecimy?
Ja wiem. Jedyna lokacja, którą odblokowałem na mapie.
Dobra. <laughs> Ja pier... Wszyscy lądujemy na tym największym budynku. Tutaj jest największy budynek i najlepiej trzymajcie się razem. Macie coś ciekawego? Bronie jakieś?
Ja mam ciężki karabin snajperski oraz przenośny bunkier.
O, przenośny bunkier to jest najbardziej ważne. Mogę go...
O kurwa.
Ja pierdolę. Dobra, masz jeszcze jeden?
Nie, zmisklikowałem to. Myślałem, że w budynku się nie da bunkra postawić, przecież to kurwa bez sensu.
Dobra, może znajdziemy. Dobra, <laughs> może znajdziemy kolejny. Luzik.
Aj.
Znaczy to jest w sumie stary sezon, nie? Ten sezon był 4 lata temu chyba. Nawet nie wiem, czy nie więcej.
No to jest za czasów, kiedy ja grałem jeszcze te miejscówki tutaj.
Dobra, mam słoik.
O, to...
A ty jedziesz, dobra.
A! A!
Ej, bo...
Walą do mnie!
Gdzie ty jesteś w ogóle?
O ja zaczyna się w swoim świecie. Dobra, trzeba po niego jechać. Chowaj się, chowaj się.
Po niego?
Nie, nie, ja jestem z wami, spokojnie. Daleko nigdzie nie poszedłem. Ej, szczerze, ja sobie dam radę solo.
Mhm.
Luzik, jedziemy. <laughs>
No ale znajdźcie mnie.
Widzimy, tutaj.
Widać mnie?
No nie hajde.
Siadaj, zanim głowę dostaniesz.
Widać.
Tu do krzaka, zapraszam wszyscy. Wsiadajcie. Tak będzie wyglądać nasz gameplay przez następne <laughs> 10 godzin grania.
Wow. Oko czy nie?
Okej, ciekawie.
Ja pier... No, emocjonująca rozgrywka ogólnie.
Ale masz leginsy, wariacie.
What?
Nie odwracaj się. Nie.
<laughs>
Ej, to Snoop Dogg? O, a serio to Snoop Dogg?
Okej, o kurwa. Dobra, jutro będziemy musieli zabijać ogólnie, a dzisiaj na kampę gramy.
Zajebiście.
Podobno Team Konopa nie otwiera skrzynek, bo to lootboxy.
<laughs> Ja pierdolę.
Mamy szansę.
Mogę pójść do tych budynków tutaj? Sobie zobaczyć, co tam jest?
Możesz na szybko powiedz, nie? Synek, stój, coveruj.
Coveruję, spokojnie. Nawet przez chwilę nie pomyślałem, żeby tam iść. Wcale mu nie zazdroszczę, że to on poszedł po tę skrzynkę.
Ja wiem o tym. Dobra, dobra.
No.
Ej, widzę to. Co to ma być?
Testowałem cię.
No, no, uważaj sobie, nie? Dobra, przydałoby się ruszyć ogólnie.
Dobra.
Dobra, zapraszam do auta.
Co to jest przed nami?
Fort, to jest fort.
Możemy tu wysiąść jak na razie, wiecie?
Ej, mamy fort!
I patrzcie plecy na tym forcie. Patrzycie plecy?
Które plecy?
Tu dużo pleców.
Tu, tu, tu.
Jaka literka?
W.
W.
Jedzie tir jakiś.
Tak, możecie go dać znać, że tu jesteśmy. Ja już się zajmuję rotacją.
Latuję. O, a może nie?
Okej.
Zamknąć do mordy na czacie, ja nie jestem graczem.
Dobra, mam już plan jak coś.
Ej!
Dawać na dół, dawać na dół. Chodźcie, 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 chodźcie. Dobra, forta postawiłem, forta. Da się radę do mnie przejść?
Cofam się.
Dobra.
Mam 12 HP, muszę użyć tego meda, co?
No dobra, użyj, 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 no. Jakoś damy radę.
Kurwa!
Jak coś zaraz was zostawię, spierdalam. Plecy, o, plecy jest gość zona.
Plecy.
Uważajcie zona. Teraz musicie sobie radzić sami. A ja po prostu siedzę w zonie.
Podnieś mnie, podnieś mnie!
Stój.
Dziękuję.
Tam Paweł ktoś jest w tym forcie.
O kurde.
Jeb, kurwa! Jeb! Wyjeb! Dobra, ja bohatera zagrałem, jest git.
O, ja się wyjebałem.
Ja sobie chilluję. Teraz bardzo dużo osób powinno ginąć, nie?
Dobra, z***j furę.
<laughs> Bohater.
<laughs> No co? Ej, piszecie, że kurwa beznadziejnie zagrałem?
Ej, dobra, gra na to jest genialne.
Dobrze zagrałem.
Zaraz zobaczymy.
Zabrałem im furę i rozwaliłem im fort.
Jeszcze na mnie idzie zon, co jest? Bardzo mało osób ma forta, widzicie, co tu się da?
Tak, jak ktoś może zebrać moją kartę.
Dobra.
Masz meda z tyłu na plecach jeszcze, nie?
To tylko ja mam zaraz Source Sicknessa jeszcze. Wiesz, co to w ogóle jest?
Nie.
To, że będzie mi bizon bił po dwa razy dół więcej.
Okej. A jakbyś teraz postrzelał do nich?
Nie wiem, za dużo ich jest. Odwrócę się i będzie po mnie.
Okej. Za każdego fraga my dostajemy też punkty, nie?
Tak.
O Boże, co tu się dzieje?
To jest grane!
What?
Co jest?
Chłopco na survival gra.
Ja pierdzielę! Minecraft z działkami.
Top 3. Mówcie top ile jest. Najlepiej.
O! Cztery osoby.
Ja pierdolę.
Pierdzielę!
Ej, zajebiste to było.
Co jest grane?
Ja pierdolę.
Ej, ładnie. Panowie, no muszę pochwalić naszą komunikację oraz determinację. Tutaj trzeba wypuklić jakby Jawora i jego bohaterski wyczyn pójścia po skrzynkę, Mixon oraz jego kradzież samochodów, no i oczywiście Freli i jego kucanie. Kurwa, piękne to było.
Nie no, każdy miał dobrą rolę pisaną do siebie.
Tak, no i słuchajcie, ja ukradłem samochód jednej drużynie i rozwaliłem im fort, przez co szybciej umarłem, ale oni też.
Ile jest gierek w ogóle?
5 dzisiaj.
Dzisiaj 5, jutro 5, nie?
Ej, 26 punktów dostaliśmy, nie jest źle. Szóste miejsce mamy obecnie.
No, no.
Ej, Gawronek 007 to ten co Fame MMA się bije?
Nie kojarzysz, nie oglądasz? Daily Teensy?
Nie no, serio pytam.
Serio mówię.
Dobra, czekajcie, bo pierwsze słyszę. Teensy. O ja pierdolę, dobra, pamiętam, to jeszcze istnieje?
My chcemy podbić cały świat.
<laughs>
Dla was, dla nas, kręcimy to dalej.
Wiecie co to grappler? Nie.
No.
Co to kapler?
Gra.
Taka przyssawka, to tak skaczesz z nią.
Dobra, wiem, który, nawet umiem używać.
Może żebyś tu nie spadł.
O kur...
O.
Czemu nie żyjesz?
Spadłem.
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs>
Dobra, luzik, luzik. Masz
Masz łap leczenie.
Dzięki panowie.
O kurwa!
<laughs> Zajebiste leczenie.
To nie leczenie! O, ja mogę ją wziąć na razie w sumie chyba.
Niebieska.
Ja mam szarą, więc mogę wymienić na niebieską.
O!
Taki sam damage tak naprawdę. Dobra, weźmiemy sobie tiry.
O kurwa! Złoty kałach. No nie, dobra.
I przydałoby się ruszyć. Co?
O kurwa, czekaj, ale F4 poszło.
Dobra. Dobra, pięknie. Spadamy stąd.
Sekunda, sekunda, muszę coś sprawdzić.
To czekaj, to będziesz w aucie, sprawdzisz. O, ten idzie łowić.
A to nie tak, że to jest OP, bo dzięki temu możesz ryby wyłowić?
Mam tir, mam tir.
Dobra, dawaj, dawaj tutaj do nas, skakuj. Dobra, dawaj, dawaj, bo nie mamy czasu. Dobra, dobra, musimy tu siedzieć, patrzeć, co tu się dzieje. Ja się zobaczę, jak tam paliwo u naszych tirów. Okej, okej. Mogło być lepiej, ale nie jest źle. Jak tam sytuacja na dole?
Nie mam medkitu, ale jeszcze szukam budowania.
Zero meda.
Znalazłeś meda? Czy zero?
Nie, 0, 0, 0.
Kurwa, dobra, tu jest gość.
Testowałem celowanie.
Tutaj są goście.
Jedzie ktoś, jedzie coś, jedzie coś.
Szczerze?
O kurwa! Leży śmieć!
Nice. Oni go zaraz podniosą pewnie. Stop, znowu. Dobra, tak szczerze, spadamy stąd, spadamy stąd, chodźcie.
Helka, Helka.
Pierdalamy ich, czuję.
Spadamy, do helikoptera, czekajcie, jeszcze nie wsiadajcie, jeszcze nie wsiadajcie, bądźcie gotowi. O, synuś, żyjesz?
Dostał 110, 110 dostał.
Tak.
Mam fulla, spokojnie.
Dobra, chodźcie do helikoptera. Dobra, wsiądź i kliknij kontrol, żebyś się przesiadł. Co oni robią? Czemu oni to robi?
Leć!
Ej, dobra, lecę.
O kurwa! Jakie dymy!
Po czemu on strzela? Dobra, ci do nas. Trochę odbić. Tam jest górka też, dobra. Wysiadka, wysiadka, wysiadka. Wysiadajcie tu. Żyjecie? O, synek nie wysiadł. Ej, straciliśmy.
<laughs> O nie.
Dobra, on żyje jakoś. Dobra, dawać, dawać na dół tutaj będzie trzeba. Dobra, jest luz, nikogo nie ma. Możemy wyjść do sejfu. Strzały są gdzieś.
Kurwa!
Dobra, chodźcie stąd, spadamy, spadamy. Uważaj, żeby się wjeżdżać, nie strzelała.
Poczekajcie na mnie, ja mam już full HP, poczekajcie, serio, proszę, proszę, już.
Git, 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 ale dawaj, bo musimy jechać serio.
Już idę.
A jesteśmy, dawać szybko, bo jak nas zobaczą ci z góry, to jesteśmy w piździe, nie?
A, bo wy na górze jesteście, a ja na dole.
Na dole.
Nie, na odwrót. O, a bo to do niego strzelają, kurwa.
Nie strzela cały czas, cholera, ja nie wiem kto.
Dobra, wsiadaj, wsiadaj, zostawiamy, kurwa. Teammate'a, wsiadajcie, wsiadajcie.
Ale wyrzuty dopaminy.
Ja pierdolę.
Nic nie ogarniam.
Dobra, Mixon solo na 73, damy radę?
Kurwa. On powiedział, że tak po...
Zabiłem jednego.
Proszę.
RPG wrócili do tej gry?
Ja dole. Dopóki to nie leci we mnie, to jest luz. I dopóki nie zeskoczą z góry.
Nie no, serio zabiłem jednego. Z snajperki wtedy.
Są w strefie, więc będą siedzieć.
70 osób, ej, to jest popalone, ile jest osób i jaki jest zone.
Masz 0 killi? Nie, ja zabiłem, serio. Jednego zabiłem.
Szczerze, ja sam to kurwa nie...
Nie, kurwa, zabiłem jednego. No przecież wiem, co zrobiłem, stary. Ze snajperki trafiłem. Poproszę shota. Proszę bardzo. Dla wszystkich niedowiarków.
Jedzie ktoś, jedzie coś, jedzie coś.
No... To już nie jest fajne. To już mi się nie podoba, nie?
Vexinio. Pewnie jakiś pros. Powaliłeś? Co za różnica?
Kurwa mać.
9, top 9.
Ale gameplay, ja wiem.
Ale...
O kurwa.
Zmieniło mi na Forta, nie na Medkita.
Ej, to jest top 1.
Cały czas top 9.
Dobra, muszę dawać znać, że tu jestem.
O kuźwa.
Ja
Super bohater.
Oni są obsrani też, nie wiedzą, co się dzieje.
On nawet broni nie ma. Wsiadł chłopowi na auta!
Ty masz ziomka obok siebie.
Ziomka w aucie.
No, tak, tak.
Co jest?
Ja nie mogę!
Top 6.
Ja.
5 oddziałów zostało. O!
Top 4, top 4.
Czwarte miejsce, czwarte miejsce.
I bez skilli znowu, jest dobrze.
Dobry jestem, kurde. Nie no, panowie, zagraliśmy to naprawdę dobrze.
Tak, wszyscy zagraliśmy pięknie.
Już?
Jeszcze chwila. No już,
Już?
Teraz.
no, no,
W ogóle nikt nie leci tutaj, nie?
Dobra, to ja lecę.
Nie, nie leć.
Cholera. Nie o to nam się...
Czasami warto się poświęcić dla drużyny.
no. Nie, a nie zgubisz się?
Nie.
No, nowa lokalizacja.
Ej, lama tam jest. Jedziemy tam.
Myślisz, że kampią, aż ktoś lamę weźmie?
Chyba nie, no dobra, luz wybiegli, proszę. Dobra, zajebiście. Możemy tu wyjść na chwilę i coverujcie teren. Czy będą medkity?
Co za skrzynka?
Kurwa,
Co za pudło?
żeby nie podchodzili po prostu. O, ja.
Ej, k***a, a jakbyśmy zamienili się w pudła i czekali?
<laughs> Nie no, to ktoś na pewno się skapał.
No ale szczerze, czy istnieje lepsza strategia dla mnie?
<laughs> Ja pierd... Ej, jest 90 osób, to jest p***ane, nikt nie da.
Bartosz! W kartonie w krzaku!
No nie kapnął mi się, kurwa, no
Ja pierd...
Ja pierdolę.
przecież.
No właśnie. Dobra, czekajcie, weźcie, dawajcie znać, że tu jesteście, przemieszczam się na szybko, patrzę, no. No możemy tu siedzieć tylko...
Chłopy w pałacu na S.
Ta. Tylko, dobra, nie stój w miejscu po prostu. Jak ty dostaniesz głowę, to jesteś w piździe, nie? Tak samo jak w tamtej grze nam to zgrifowało. Przeniosłeś go, Jawor?
W sensie?
Dobra, no wracaj już się powoli, ja zaraz się przyspieszę grapplerem.
Mam jednego meda, ale w sumie nie mam jak go wziąć.
Co kurwa dostał?
Masz go gdzieś zostaw marker, żeby nie zapomnieć o nim.
Zostawię fort może ten zielony.
Gdzie są te forty?
Zielony były zaznaczone. Tu czerwony budyneczek mały tutaj.
Leży.
Widzę, no. To jest jeden, tak? Jeden.
A drugi jest tam z tyłu. W niebieskim budynku na piętrze.
Kurwa.
Tutaj, tu. Chyba na piętrze albo na parterze, gdzieś leży.
Chyba bot był. Kurwa.
Do auta za mną.
Zbieraj, Mixon, Mixon, auto, apteczka.
Mam sześć, mam sześć. Nie potrzebuję więcej. Potem tu się wrócę.
Dobra, to ja idę po to.
Chodźcie do auta, chodźcie do auta. Chodźcie do auta, chodźcie do auta. Wszyscy do mnie, do mnie, do mnie, do mnie. Kurwa, i powiem wam tak. Nie strzelajcie za dużo, nie róbcie za dużo dymu. Będziemy...
Aha, musi...
Nie pikujcie, nie pikujcie, schowajcie się najlepiej. Ja pierdolę. Macie forta? Forta, rzućcie, forta, forta.
Kurwa. Ej, gorzej nie mogło być.
Nie ma. Znowu Manojek!
Jak coś, dostaliśmy najgorszego zona, jak dało się ten.
Co się od Brusa? Nie opłacił internetu?
No wyjebali mi neta, bo nie zapłaciłem. Czegoś takiego się nie spodziewałem.
Co za zjeb. Dobra, już zacznę pisać oddawaj kasę policy.
Dają ten kod.
Oddawaj kasę police.
Ja pier...
Ctrl C i trzeba rozjebać ten czat. No i ruszyła maszyna. Tego już nie zatrzymacie. <laughs> Maszyna ruszyła. Piękny jest internet. Oj tak. Nie zrobiłem tego celowo. Oddawaj kasę. Celowo rozłączyłeś streama, police. No.
Dobra, jest kodzik.
Bo ja się po cichu czaję, ja mam dużo dla was niespodzianek z lootboxów.
No się widzę, nie? <laughs> Na drugim ekranie. No, jak coś, to on nic nie ma. <laughs>
Okej.
Medkit, ja pier... Nice, nice.
No i nie stój tu w bezruchu, bo cię zestrzelam ze snajpy. Z tamtej górki cię widać, stamtąd.
Ta ręka mi się spociła, musiałem na chwilę wytrzeć w spodnie.
Co jest, kurwa, co to było?
A to jest skina fajnie.
Ej, <laughs> ja pierdolę. Wysadzasz tam budynek, gościu!
Chciałem, żeby się bali, że to jest wojna. Mam 5 medów.
To są bandaże.
Dobra, zajęcie mnie. Czemu ja gram w tego Fortnite'a, jak jestem gównem zawsze? Co sezon to samo.
Dobra, liczymy czas?
Ja pierdolę, taki wstyd.
Do nas wejdzie nasz teammate.
Ja naprawdę nie troluję, ja się staram.
Ej. Nie, nie mamy grapplera, nie?
Nie.
O chujnia to, nie? Ej, medkit tam jest. O kurwa, dobra, dawajcie. Tylko kucnijcie, kucnijcie, chillujemy, nic się nie stanie.
Wow.
Przy drzewo, przy drzewie, widzicie?
Ta.
Ja się nie leczę, mnie. Zostawiam te grzyby.
Ej, no napierdam, może dać na to. Kurwa. Tylko uważajcie, nie, właśnie chciałem powiedzieć, żeby nie mamy bazy. Ej.
Ła, dostałem.
No.
Ja pierdolę, naprawdę nie chciałem. Chciałem się wyleczyć i żeby nie zabierać tego. Dzięki.
Na dół, na dół, na dół, na dół, na dół. Wow, jest na blisko, na blisko.
Na dole, bukają was? Lecą was? Wejdziecie do góry? Wejdziecie do góry, dasz radę?
Chodź z góry, schodź z góry.
Kurwa mać.
Kurwa, helikoptery, wszystko tu jest.
Co brat tam gotuje?
Dzień dobry.
Oj, kurde, mam teżowi.
Nie będę kłamał, żebym wziął tamtą kartę już, nie?
Wygramy to.
I nie da rady już uciec.
Kurde, ale jestem gównem.
Dobra, gotowi jesteście?
Nie mam absolutnie nic.
No.
<laughs> Tą złotą? Dobra, możemy się zamienić. Chcesz snajpę? Albo wiesz co, minisy ci dam może. Masz mini. Ja nie będę miał leczenia teraz, ale dobra, idę po auto i...
Co, na tartak?
No, no, no. Nie wiem w sumie, czy autem chcemy tam jechać.
A to można autem.
To będziemy głośniejsi, nie?
No. W skałach. Tańczą, tańczą. Tańczy jeden.
Tańczę, tańczę, tańczę.
Kurwa, to mój. Ja pierdolę!
Leżę, wyjechałem. Piotr Palmer.
To możecie mu?
Na dole w domu. O, dead. Ale jest mocno na minusie.
Chodź, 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 chodź. Wjebmy się w nich, wjebmy się w nich. Tu jest, tu jest. Co? Zero, zero ma, zero ma. Ej, gdzie wy jesteś? Dobra. No, dobra, na jutro strata przygotuję. Wytłumaczę wam ten, jak nie macie czasu.
Ja będę ćwiczył.
Dobra, pograć sobie jakiś ten. No builder.
Dobra.
Jutro popopchujemy ludzi.
Gdyby było friendly fire, byś miał 3 kile lekką ręką, Gucio happy.
Kurwa, bo ty nie rozumiesz. O, hej Olu. Skończyłem już turniej Fortnite'a, nie poszło mi zbyt dobrze. Jak mi poszło? Wiesz co, no... Kurde, Jaworowi raz wywaliło kompa, raz Mixon padł i kurczę, wszyscy padliśmy, ale jak zostałem sam raz, to byliśmy drudzy. No.
A jaką strategię miałeś?
Jaką mieliśmy strategię? No ja zabijałem, Mixon zbierał medy, Jawor jeździł furą, no jakoś dobrze wyszło. No jakbym grał... Słuchaj, wiesz, że Mixon zarobił 140 tysięcy dolarów z samego Fortnite'a? No. Koniec z szachami, też tak myślę.